Papież Franciszek, przebywający od czternastego lutego w szpitalu Gemelli, wystosował apel o zakończenie wojen na świecie. W liście skierowanym do naczelnego włoskiego dziennika Corriere della Sera Luciano Fontany podkreślił absurdalność działań wojennych oraz ich destrukcyjny wpływ na społeczeństwa i środowisko. Franciszek zaznaczył, że choroba skłoniła go do głębszej refleksji nad kruchością ludzkiego życia i tym, co jest naprawdę trwałe. Wojna wydaje się jeszcze bardziej absurdalna. Ludzka kruchość ma moc uczynienia nas bardziej świadomymi tego, co trwa, a co przemija, co ożywia, a co zabija, napisał. Ojciec Święty zwrócił również uwagę na rolę mediów w kształtowaniu rzeczywistości i relacji międzyludzkich. Podkreślił, że słowa mogą zarówno łączyć, jak i dzielić, służyć prawdzie lub zostać wykorzystane do innych celów. Musimy rozbroić słowa, aby rozbroić umysły i rozbroić ziemię, zaznaczył, apelując o odpowiedzialne korzystanie z narzędzi komunikacji. Papież podkreślił także, że dyplomacja i organizacje międzynarodowe potrzebują nowego życia i wiarygodności, ponieważ wojna nie rozwiązuje konfliktów, a jedynie przynosi zniszczenie. Franciszek nadal przebywa w szpitalu, ale jego stan stopniowo się poprawia. Według lekarzy zmniejszane są dawki podawanego mu tlenu, co daje nadzieję na powrót do zdrowia.